Akwa wróci Czarna Wdowa, kiedy Czarna Wdowa, kiedy Czarna Wdowa, kiedy Czarna Wdowa, będzie seria Czarna Wdowa?
Akwa wróci czarna wdowa, kiedy czarna wdowa, wróci czarna wdowa, kiedy czarna wdowa kiedyś powróci?
Tak, kochani, właśnie teraz. Sponsorem tego odcinka jest firma Electronic Arts, czyli ja robię to, co kocham, a oni mi jeszcze za to płacą. Woohoo! Czuję, że muszę się wytłumaczyć, dlaczego przerwałam tą serię. Po pierwsze, Debbie nie należy do najłatwiejszych simek i mam wrażenie, że wielokrotnie mnie po prostu sabotowała w tej całej serii. Po drugie, no nie oszukujmy się, ale ileż można robić barabara, zabijać simy i tak dalej, i tak dalej. Ja to robię ciągle, więc jakby nie patrzeć, wkradła mi się rutyna tych czynności. Ale teraz myślę, że najnowszy dodatek, właśnie pod tytułem Zakochaj się, no kurczę, jest po prostu stworzony pod tą serię, a skoro wy tą serię bardzo chcecie, a ja znowu mam ochotę trochę pobaraszkować i pozabijać simów, to myślę, że spotkaliśmy się w idealnym czasie i zapraszam was, kochani, na 8. odcinek Czarnej Wdowy. A wszystkie osoby, które mojej Czarnej Wdowy jeszcze nie widziały, zapraszam oczywiście do odcinka pierwszego, który myślę, że ma naprawdę fantastyczną cutscenkę, która naprawdę wszystko wprowadza. Sama osobiście ją oglądałam w ramach przypomnienia sobie tego wszystkiego i powiem wam szczerze, że naprawdę jest fajnie. No i też tutaj naprawiłam swój błąd, bo w końcu zaktualizowałam dokument, który wam po prostu już wcześniej obiecałam. No i teraz będziecie mieli pełen podgląd na to wszystko, co faktycznie robię, z kim się spotykam, jakie czekają mnie jeszcze zadania. No i oczywiście będziecie mogli zobaczyć całą listę moich 100 kochanków. Także kochani, zapraszam was bardzo serdecznie. Rybeńko, jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, to pamiętaj o wpisywaniu kodu twórcy Akwamaryna podczas każdych zakupów na platformie EAapp. I z góry bardzo dziękuję.
Yemfels Dulane.
Uh-huh.
Something. Whole lot of way.
Gumau.
Trash. Un. Ligenza. Pinnerf.
Ugh. Malkay.
Mimens. Aflin. Wawadida. Azarab. Plemba.
Orbitani. Sibu. Bretino. Friffa. Sminchi. Shaspris Baflosh. Bibidoy Abin.
Neptim. Polino. Oh.
Malspec Mobsy Vombo.
Oh.
Ah, Sharba. Kimalu. Sibu. Sanzibi. Guamish Nabino. Ergodon. Oh. Dorne? Durfna. Nahara.
Zilnoi, Schmezel Klimf Lisserak, I think.
Naya Floof Muchi Peachy.
Garza. Franga Gwis, Densdoba, Tribna, huh? Tunga Chusen, Unga. Borbe, Semba Klarshin, Ruffla Blorf. Rinka Varpasa, Samizu.
Huh.
Spama, Flume, Apollochaba, Libankusha, Bafala Fredoy.
Huh?
Ah, Falpim, Narbul.
Naya Floof Muchi Peachy. Wanna Fej Shusha. Flume Apollo Choppa? Kiss a pay.
Sawata, Bima, Seneke Belinda Grinia.
Wisp, Chopweno, Zappin Quarkabani. Abo, Simona Sarah. Zappin Quarjabin, Shimray, Mons of Zarde. Clevite Demiscos, Squaz.
Oh, well, Nanifi.
Och. Oh.
Behe Semba Klarshin, Ruffla Blorf, Fuzak. Oh, Stevie Free. Ah, Vula Shaka Teebs.
Neebs, Alcha.
Sigluna.
Oh, Bouchard, Clark.
Ah. Ha ha, Abliva.
Work.
Oh, Stevie Free.
Debbie, czyli ten po rzuceniu klątwy, miał na imię Bendru i podczas jego śmierci Debbie i Bruce widzieli się po raz pierwszy, ale tam nie mieli możliwości ze sobą pogadać, bo Bruce się szybko zawinął i co mu się dziwić, prawda? Dlatego właśnie taka scenka powstała, aby pokazać wam ich pierwszą nieudolną, ale oficjalną rozmowę. Widać też, że Debbie jest lekko na skraju szaleństwa, jest w tej chwili bardzo żywiołowa, raz smutna, raz wściekła, <laughs> miewa nawet napady śmiechu. No i niestety, ale to wszystko przez zaklęcie. Też zachowuje się tak, jakby coś szykowała w ramach zemsty na Bruce'ie, także zobaczymy, jak to wyjdzie. I w ogóle chciałam wam powiedzieć, że ja to chyba jakąś wizjonerką jestem, bo już ponad rok temu przygotowałam sobie grę i posiadłość Debbie dosłownie pod dwa nowe dodatki. I ten do wynajęcia, bo mam dwa mieszkania na piętrze dla nowych lokatorów, teraz pod ten nowy dodatek Zakochaj się. Także naprawdę niesamowite, no.
5 minutes later.
Debbie w końcu wróciła do siebie, słuchajcie, i myślę, że może troszkę odżyła, bo właśnie w tej chwili naprawiam jej pasek zabawy. <laughs> Także tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Będziemy musieli też iść do trybu tworzenia sima i myślę, że to jest w sumie najlepsza możliwa w tej chwili opcja. Po każdym ślubie z innym mężczyzną musimy naszej tutaj Debbie zmieniać fryzurę. No i ja wam powiem szczerze, że kocham te włosy. Kocham te włosy z najnowszego dodatku.
Huh?
Ach, może gdyby nie ten taki wielki tutaj odstęp, taki wiecie, gdyby nie ten tutaj wielki taki zaczes, dodałabym temu 10 na 10. Jak na razie jest 9 na 10, no. Ale po prostu te włosy zostają. No i teraz sukienka. Też bym w sumie chciała skorzystać z najnowszego dodatku, bo tam są naprawdę ciuchy niczego sobie. Także może ten kombinezon? Patrzcie, go fajnie wygląda. Czy bardziej beż, czy bardziej biel? Wstępnie ten ciuszek mamy. No i teraz może jeszcze ewentualnie, no nie wiem, coś byśmy tutaj podkręcili ci, moja droga, jeżeli chodzi o kolczyki. Pasują do tych wsówek, bo tutaj takie trochę srebro ze złotem i tak samo tutaj, dobra, może być.
Ah.
Chciałabym nowe paznokcie. Nowe paznokcie, które doszły w aktualizacji. Te są całkiem spoko, ale ja bym może chciała jakieś takie, wiecie, no nie wiem, coś z pazurem.
<laughs> No, właśnie o coś takiego mi chodzi, także jest super. Myślę, że mamy to, wracamy do trybu rozgrywki. Skoro mamy prawie 3:00 w nocy, to podejdziemy sobie tutaj i wyposażymy sobie już nasz cmentarzyk. Mamy w wyposażeniu aż 2 nagrobki, więc no, <laughs> nie ma zmiłuj. Trzeba to faktycznie tutaj, wiecie, wyciągnąć na zewnątrz. No i teraz tak, Bendru, czyli nasz pierwszy mąż, honorowo powinien zostać umieszczony w tym miejscu. A tutaj mamy pana, który pełnił funkcję służby. On jest dla nas mniej znaczący, więc myślę, że go po prostu odsuniemy tam w kącik, bo tutaj po prostu będą miejsca dla mężów, więc no, tutaj sami rozumiecie. <laughs> Skoro mamy możliwość wynająć mieszkanie, to na samej górze, to zróbmy to. Dwoje to już tłum, bo to mieszkanie jest faktycznie idealne dla singla. Nie przepełniać kosza na śmieci. Dobrze. Z taką oceną mieszkania wolno nam w ogóle cokolwiek im zakazywać. <laughs> Senior, jakiś tutaj nastolatek z psem. Niech będzie tak, że okres najmu trwa po prostu 2 dni dla tego nastolatka i tak po prostu, żeby wiecie, tylko po prostu pieniążki zarobić.
Oh, Walge.
Przygotujemy cię na jutro, zjesz sobie co nieco i pójdziesz spać. Ty i Jade bardzo do siebie pasujecie, może coś na dłużej. Ty w ogóle wiesz, czym ja się zajmuję? Nastał nowy dzień, moja Debbie już wstała i musimy poprawić jej włosy.
Ah.
Czyli po prostu musimy zastosować tą fryzurę dosłownie do każdego jednego stroju, także nie ma zmiłuj. Z pomocą przychodzi nowe narzędzie, słuchajcie. <laughs> Ja pierdzielę, rewelacja. Jak to naprawdę ułatwia życie. Naprawdę warto było czekać na powrót tej serii, bo mamy w tej chwili tak dużo udogodnień. Jej! W poprzednim odcinku dostałam jeszcze zadanie specjalne od swojego męża. To miało być utrudnienie. No i wychodzi na to, że w tym odcinku albo następnym będę musiała poślubić starca. I w sumie ten senior mi się bardzo podoba, więc myślę, że po prostu sobie zorganizujemy spotkanie, wiecie, takie zapoznawczo-romantyczne.
Uniana Nibana.
Nie wiem, coś wykombinuję. I co? O nie, już na samym starcie mi odmówił. Jak w ogóle, co to się... Ale wstręcił. Dobra, Jade dzwoni. Chcę ci tylko powiedzieć, że ta... Co? Chcę ci tylko powiedzieć, że za twoją radą Marcus Flex i ja nie będziemy się więcej spotykać. I ja naprawdę doradziłam ci takie świństwo. Straszna sprawa. No ale dobra, słuchajcie, nie poddajemy się, bo po prostu weźmiemy sobie tego tutaj seniora, Sharie, na pewno będę go nazywać po swojemu. Zaprosimy może dziś na randkę, gdzieś tak wiecie, bardziej neutralnie.
Seneca Sen.
Ściągniemy go tutaj w tradycyjny sposób. No i teraz szybciutko musimy zmienić strój, no bo wiadomo, trzeba go będzie jakoś przywitać. No i w takim razie, hej, hello, mój drogi. Okej. Czekaj, a ty co zrobiłeś? Dlaczego poszedłeś do mojej łazienki? Czy oni wszyscy naprawdę muszą się zawsze iść wygadać do lustra? Najwidoczniej muszą. No to w takim razie od razu przyjazne, z grubej rury. Może sobie porozmawiamy o tym, jak on świetnie wygląda, bo wygląda naprawdę fajnie. To widać, że to jest taki starszy, elegancki facet. Hej, mój drogi, przywitaj się z nami. O wow, ojej, jakie buzi buzi było.
Oh.
<laughs> No fajnie, fajnie. No dobra, no Debbie, ja myślę, że tutaj wiesz, zacznij w tej chwili owijanie wokół palca.
Parashu. Ah, Gaba.
Koleś ma charyzmę.
Upa.
O, my też.
Frispa.
Zaczniemy od ponurej pochwały, bo jednak jesteśmy dalej smutnymi wdowami.
Griff Chubby.
No dobra, zdobyto umiejętności romantyczne. Teraz będziemy dostawać pełno nowych komunikatów, także szykujcie się na to, kochani. No i tak, spróbujmy sobie może poflirtować.
Empress.
Ja tutaj go muszę teraz, wiecie, śledzić i w
Malspec
Huh?
ogóle Aha, okej, dobra, falstart. To może zamiast romantycznych jeszcze jakieś przyjacielskie i na przykład pogawędka, pogadamy sobie o gorącej pogodzie, neutralne tematy.
Basbu Hilpenlinza. Yips, yips, Hapianfu.
Jeszcze do tego bym chciała może o zainteresowaniach troszkę pogadać.
Nepi Yakaboo. Kazi Panork.
Musi nas polubić, bo jak na razie jest, widzę, że ciężko.
Adish.
A ja przecież uwielbiam, jak jest ciężko, nie? Debbie niestety ma właśnie to do siebie, że to nawiązywanie kontaktów nie jest z nią łatwe, no ale to wszystko przez te cechy, nie?
Smirzukinik Safoim. Utabri. Yalma Umpatash was.
Tam jest naprawdę mocny miks.
Rekavit.
Oh.
Fina Ifl Imb.
Aha, dobra, już się zaczyna. Nie, Debbie, po prostu nie rób mi tego, błagam cię. Miało być miło i sympatycznie.
Panachi Kazi.
Naprawdę. Bądź dla niego milsza, proszę cię, kobieto. On nawet poszedł do twojej sypialni. Ale tam jest zakaz. O nie! On nas przejrzał. O nie! On jest już spalony, że tak powiem. On w tej chwili wszedł sobie do naszej tutaj wdowiej kanciapy. <laughs> Może jest na tyle dziwny, że zrozumie tutaj to wszystko. <laughs> Spróbuj uspokoić. Dobra, czyli zdenerwowałyśmy go. Tak być nie będzie. Mój drogi, jeszcze raz, pogadaj sobie z nami. Poplotkujmy sobie. Rozgniewany, nieprzyjemna rozmowa. Ja postaram się to naprawić. Pogadajmy naprawdę neutralnie. Komplementy. Pochwal strój. Albo po prostu to go jeszcze bardziej dobije. No ale dobra, spróbujmy. Zapytamy się go jeszcze faktycznie, co robi. Umie grać na skrzypcach. <laughs> A ja myślałam, że tylko Eliza lubi skrzypce. Zapytaj o zawód. O, słuchajcie, ten pan jest służbą. Na mieście mówią, że wdajesz się w bójki. Lepiej weź się w garść i przestań rozrabiać, bo skończysz z okropną reputacją. Ale Bjorn, to są jakieś pomówienia. No cóż mogę powiedzieć, no niespecjalnie jakoś to nam wyszło. <laughs> Może po prostu pogadamy sobie razem z nim przez telefon, to nam troszkę otworzy, wiecie, jakichś nowych może możliwości. Aha, mniej się lubimy. On chyba nie jest nam pisany. Tu wejdziemy sobie na zakątek Kupidyna, bo po prostu szlak mnie zaraz trafi, nie? Okej, jesteśmy piękne. Jakie mamy tutaj w ogóle cechy? Jesteśmy wredni, to trochę nam będzie utrudniać zawsze życie, ale trudno. Jesteśmy romantyczką i mamy wysokie wymagania. No dobrze. Może romantyczka i miłośniczka bliskich więzi? To jest bardziej zachęcające, tak myślę. I idziemy w dopasowania. O, patrzcie, jak się to wszystko ładnie szuka, jakie serduszko urocze. Derek, ponury, ostrożny w miłości. Dziękuję bardzo za taką cechę. Absolutnie nie. Seniorka. Seniorka, same seniorki. <gasps> Ignacio, zapaleniec i smakosz. Okej, dodamy go sobie do ulubionych. Lecimy dalej. Gimli. <laughs> Ja pierdzielę, mam kolesia z Władcy Pierścieni. <laughs> On naprawdę wygląda jak Gimli. Nie, nie chcę go. <laughs> Ale patrzcie, jak tutaj to wszystko jest bardzo ładnie podpisane, nie? A co to jest? Zgłoś Sima. <laughs> Nie, nie róbmy tego. Twórca, okej, ciężka nazwa. Wrzucajcie mi swoich simów do galerii pod hashtagiem Czarna Wdowa Akwa i dopisujcie jeszcze w opisie hashtag LoveStruckSingles i wtedy dzięki temu właśnie będę mogła mieć waszych simów w swojej aplikacji Kupidyna. Dodatkowo w komentarzach napiszcie mi koniecznie, jakich partnerów mam następnych szukać i na jakie randki mam się z nimi wybierać. Odświeżymy sobie jeszcze te dopasowania i zobaczymy, co nam jeszcze wyskoczy, bo <laughs> naprawdę jestem bardzo ciekawa. Jak już był Gimli z Władcy Pierścieni, to <laughs> co będzie dalej, nie? Okej, mamy tutaj jakąś panią z Tartosy, pełno kobiet. O, proszę bardzo. Mamy tutaj jakiegoś seniora. Ścipski Rancher.
Jak ma rancho, to idealnie. Dalej, Sami. O wow, nie cierpi dzieci, jest głupkiem. Może być ciężko? Może być ciężko. Smakoszka tutaj jakaś. Ten Denis. Wow, Denis z Wierzbowej Zatoczki. Aha, bardzo lokalnie. I Elinor. Dobra, myślę, że jeżeli chodzi o to wszystko, to tutaj nam to starczy. Mamy dwóch kandydatów. Zaczniemy od Ignacio i dodamy sobie jeszcze pana Harta do kontaktów. No i pogadajmy, nie? Dobra, jak tak patrzę, to możemy sobie od razu zorganizować randkę, więc dobra, nie próżnujmy. Wydaje się, że jesteśmy dopasowani. Wychodzi tutaj na to, że mamy jakąś taką zgodność między sobą charakterów, także no dobra, no to idźmy w takim razie na randkę zapoznawczą. I teraz tak, chciałabym, żebyśmy się faktycznie tutaj, wiecie, pocałowali na tej randce, żeby było trochę intymności, żebyśmy też porozmawiali sobie jakoś tak, wiecie, po prostu przyjaźnie. No i nie wiem, to jest dużo na początek. No ale skoro musimy mieć listę kochanków, no to <laughs> może i tak, może i tak. Pozostaje mi kwestia lokalu, a tych mam naprawdę dość sporo, bo jak sami dobrze wiecie, mam wszystkie dodatki, więc no, co mam wam powiedzieć, no. Jakiś klub nocny. Może odwiedźmy ten najnowszy. Tam przynajmniej mam pewność, że jest jakiś taki, wiecie, zakątek miłości, coś w tym stylu, także idziemy. Jestem pozytywnie nastawiona do tego Włocha, bo jak mamy zgodność, to może będzie naprawdę fantastycznie. No nie wiem, słuchajcie, bo to też może być różnie, ale przywitajmy się. Dobrze spędzać z sobą czas. Naprawdę lubię, gdy jesteś w pobliżu. Mam nadzieję, że twoje odczucia są podobne. No, słuchajcie, zaraz tak naprawdę wszystko się okaże. O, tutaj już mamy całą listę zadań, także dobrze, dobrze. On jest rodzinny. No Demi chyba też taka kiedyś była, nie? Ale dużo się w tej chwili zmieniło. Pójdziemy sobie usiąść w jakieś takie, nie wiem, ustronne miejsce. O, co tutaj jest ładnie. Jest gra towarzyska. O, ale zarąbiście! Od razu, od razu, słuchajcie, nie ma na co czekać. Gra towarzyska naprawdę daje nam duży boost do przyjaźni, także myślę, że to może być naprawdę strzał w dziesiątkę. Dowiedzieliśmy się mniej więcej, co go kręci, co go odpycha, także mamy naprawdę całą fajną listę. Jeżeli chodzi o kręcenie go, to o wow, kłótliwi Simowie, słuchajcie. Brązowe ubrania, różowe ubrania, zielone włosy, moda w stylu rockowym. Trochę nie za bardzo. Odpycha go flirtowanie. Fantastycznie. To jak ja mam go tutaj sobie owinąć wokół palca? Włosy w kolorze platyny. Nie jestem platynowa, ale jestem blondynką. Oj, powiem wam szczerze, że teraz naprawdę to będzie wszystko chyba wielkim wyzwaniem, żeby zdobyć sobie jakiegoś fajnego partnera. I w ogóle nie wchodzą mi tutaj jakieś takie, wiecie, romantyczne interakcje. W ogóle nie wchodzi mi tutaj serduszko. Nie jest dobrze pod tym względem. No ale dobra, no może spróbujmy. To może po prostu zajmiemy się na przykład jakąś taką, wiecie, intymnością. Może po prostu go jakoś tak, wiecie, na przykład, nie wiem, będziemy go uwodzić pozą. Postaraj się. Ej, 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 chyba jemu się to podoba. Zasadził nam całusa, czy mi się tylko wydaje? <laughs> O, słuchajcie, poszło do przodu, jeżeli chodzi o różowy pasek. Idziemy dalej w takim razie. Intymność, intymność. Ośmiel się. I jeszcze od razu intymność wtul się. <laughs> Kurde, dobra, jest sukces, nie? <laughs> Oj, moja Debbie wdowo. <laughs> Ty to jesteś. <laughs> Mamy wszystko. Mamy seniora eleganta, który jest po prostu, wiecie, <laughs> Zainteresowany nami. No to oddałaś mu buzi w kaszkiet. Dobra, dobra, rozmawiaj o Barabara. Ej, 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 ej. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Nie ma takiej opcji. Dowiedz się więcej, dowiedz się więcej. Spytamy jego tutaj o jego romantyczne granice. To też jest dla nas istotne. No ale ja myślę, że po prostu usiądź sobie tutaj i rozmawiaj razem, nie? Po co macie tak stać? Gdzieś się wybieracie, moi drodzy? To jest dopiero początek. On jest typem zazdrośnika, słuchajcie. Przy nim nie mamy swobody. To może nawet i dobrze. Jak będziemy go zdradzać, to może wtedy padnie na zawał serca. Nie wiem. Okej, słuchajcie, mamy to. Ignacio zaczyna coś czuć więcej do Simki o imieniu Debbie i chce zaproponować związek. Czy chcemy, aby do tego doszło? Tak, chcemy bardzo, żeby do tego doszło. Także Debbie, masz swojego fajnego faceta w tej chwili. No i myślę, że może zaraz jakieś zbliżenie będzie, czy coś? Czekaj, czekaj, mój drogi. Jest, są serduszka. Dobrze, dobrze. Jest, słuchajcie, mamy pierwsze buzi. Jest dobrze. Spróbujmy. Może się uda. Barabara z Simem o imieniu Ignacio. <laughs> Chodź, Ignacio, z nami tutaj do składzika. Ej, już myślałam, że chce mi tutaj zająć składzik. Dynamika gorąca. No nie mogłam sobie naprawdę niczego więcej zamarzyć. Jest idealnie. <laughs> Wow! Debbie, no weź! <laughs> Trafiasz na listę kochanków, mój drogi. W sumie Bendru też musi trafić na listę kochanków, bo co z tego, że to jest mąż? Zapomniałam go tam dodać. Zaraz mi składzik wyważą, no. Patrzcie, no a oni normalnie ten... O! I w ogóle nic. Ta mgiełka, ten kurz, mgiełka, nieważne, w każdym razie, co jest ciekawe, w ogóle, patrzcie, to nie krępuje simów. O tak, Ignacio. <laughs> Cześć. Pogadamy sobie jeszcze o co? Nie mogę przestać o tym myśleć i muszę zapytać. Chcesz ze mną zamieszkać? <laughs> O tak! Chcę! Oczywiście! Tak, z miłą chęcią. Przeprowadzka. Kurde, to jest ryzykowne. Dobra, raz się żyje, nie? Aha, on mieszka z rodziną. Dobra, to zrobimy tak, mój drogi, że po prostu ty zamieszkasz razem ze mną i jedziemy. Ignacio, chodź, musimy ci przydzielić w tej chwili jakąś tam, wiesz, stronę łóżka, żeby nie było. Mamy nowego partnera, słuchajcie. Nie sądziłam, że naprawdę ten odcinek po prostu skończy się sukcesem, bo wiecie, jak bywa z Debbie. A co wy tu robicie? Cześć. Debbie, bądź po prostu dobrą, przykładną żoną. W sumie pogotujcie sobie coś razem, może na przykład sobie jakieś tam, wiecie, mini burgery. Patrzcie, jak szybko się Debbie uwinęła, nie? Dobra, Ignacio, idź sobie do toalety na spokojnie, a ty, Debbie, oczywiście za chwilę, wiesz, jak on sobie z tej toalety skorzysta, to zawołasz wszystkich na porcję i zjecie sobie wspólnie razem posiłek. Zawołaj. Koleś nie umył rąk. Dobra, teraz umył ręce. Teraz umył ręce, bo zmywał naczynia, no. Może nie jest ten sam stopień higieny, ale zawsze to coś, nie? No i dobra, myślę, że pójdziemy sobie już spać na spokojnie, ale. Oczywiście to wszystko musi być zwieńczone dużą ilością miłości. Ej, on... O, coś mu się tam nie podobało. Ignacio, dasz się przekonać? O, wow, ale ma złoty szlafrok. Powiem wam wprost, że <laughs> Ignacio się idealnie wpasowuje w kanony mojej tutaj sypialenki. <laughs> Ja no nie mogę powiedzieć, bo z Ignacio w zasadzie naprawdę mało czasu spędziliśmy, bo to dopiero, wiecie, są początki naszej relacji. Ja już go naprawdę bardzo polubiłam. Nie wiem, co jest ze mną nie tak, ale jest to senior i w ogóle i tak nie za bardzo, wiecie, takie, no bo senior, tak? Ale szkoda będzie mi go zabijać. Bardzo szkoda. W sumie będę teraz czekać, aż to Ignacio mi się oświadczy. Aha, czyli Ignacio, będziesz teraz patrzeć na mnie, jak ja śpię? Ale po co? A Ignacio, gdzie ty idziesz? Interesuje cię mój samochód? No wiesz, no tak, no jeździ się takim, wiesz, małym pyrtkiem. Ale ja w ogóle to lubię taksówki. I teraz, że co? Będziemy sobie siedzieć na ławce. I to jest właśnie to. Gra mnie sama prowadzi, słuchajcie. <laughs> Rewelacja! <laughs> Ignacio po wszystkim zabrał mnie na oglądanie nocnego nieba. Jest bosko po prostu, naprawdę go uwielbiam. O, jak będzie mi szkoda, jak on będzie umierać. Debbie, w ogóle jak tam twoja higiena? Trochę średnio, ale powiem tak, delektuj się, moja droga. Delektuj się. A tym się w ogóle nie przejmuj. O nie, deszcz ich złapał. I w sumie damy mu spokój, niech on sobie idzie spać na spokojnie, a my się w tym czasie na przykład wykąpiemy, a potem położymy razem do niego tam spać. Debbie i Ignacio odczuwają dużą satysfakcję ze swojego związku. No ja wam powiem, że nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Okej, związek będzie trwał wraz z upływem czasu i stawał się automatycznie coraz silniejszy. <laughs> I bardzo dobrze, i słuchajcie, o to chodziło. Intymność. Może jeszcze jakieś buzi-buzi? Obściskuj się. Oczywiście. Na koniec. O, jest romantycznie. Jak się okazuje, mam w domu gorącego Włocha w złotym szlafroku. <laughs> Zarąbiście. Naprawdę go lubię. <laughs> Ewentualnie dajcie mi znać w komentarzu, bo może go oszczędzimy. Niech to trwa wiecznie. <laughs> O nie, Debbie już śmierdziucha. No musisz się, kochana, wykąpać. No nie ma, zmiłuj. A teraz jak ładnie wyczyścimy sobie wannę, wejdziemy sobie w piękne bąbelki. Także dawaj, Debbie, jeszcze raz. Dokładnie, słuchajcie. Teraz to jest dosłownie luksus. A potem idziemy na spokojnie spać.
Tomorrow.
Ktoś dzwoni do Ignacio. Podobno ty i Debbie chodzicie ze sobą. Gratuluję zdobycia nowej partnerki. <laughs> Dzięki, Jay. Fajnie, nie? <laughs> On pod wpływem tych emocji tak sobie rozważa, że skoro na dzielni się rozeszło, że on i taka Debbie są razem, no to wiecie, siła wyższa jest po prostu taka, że on myśli z nią o ożenku. I ja tutaj oczywiście nad wszystkim mam kontrolę i pieczę i myślę, że po prostu on dzisiaj pod wpływem emocji jej się oświadczy. Wiesz, także Debbie, jak ty dzisiaj wstaniesz, od razu otwieramy lodóweczkę, wyciągasz mini burgerki z wczoraj, zawołaj na posiłek. Sama też sobie zjesz oczywiście, kobieto, nie żałuj sobie. Ignacio czuje, że zaloty Simki o imieniu Debbie zawróciły mu w głowie. <laughs> No właśnie o tym mówię. Teraz ptaki zdają się śpiewać radośniej, a słońce świeci nieco jaśniej. Jak romantycznie. Czy może powiedzieć, że Ignacio lubi flirtowanie? Tak. Ze względu na Debbie pokochał je całym swoim serduszkiem. Także idealnie. A co to się wydarzyło tak sami z siebie? Debbie, w ogóle ubierz się. Masz naprawdę ładne kostiumiki, więc ubierz się, żeby nie było. I zmienimy sobie kostium. Aha, dobra, nastał nowy dzień, więc Sorry bardzo, ale muszę iść z powrotem do trybu tworzenia sima, bo przecież ja muszę Debbie przebierać codziennie. Słuchajcie, skoro Ignacio chce nas zabrać w jakieś fajne miejsce, a ja już wiem, że to będzie Tartosa, bo wiecie, tak powiedział mi cichutko na ucho, to myślę, że warto faktycznie przebrać się w jakąś taką, wiecie, bardziej krótką sukienkę, coś w tym stylu, także od razu lecimy w oczywiście Zakochaj się, dodatek nowy, bo tam na pewno coś ładnego znajdziemy. No i teraz tak, oczywiście będę celowała w biel i to jest, kurczę, ładne, tylko tak zastanawiam się, że Debbie chyba ty byś chciała coś bardziej lżejszego, co? Nie. I w ogóle zmienimy ci bieliznę. Do snu od teraz będziesz chodzić w tym, bo ja po prostu kocham to. Piękny komplet. 10 na 10, jakby ktoś pytał. Oj, trzeba będzie popracować nad twoją garderobą, Debbie, moja droga. Zmienimy też może ten wisiorek, żeby nie było, że ta łódka cały czas nam towarzyszy. No i Ignacio, planujemy w tej chwili randeczkę i zrobimy to faktycznie w formie wydarzenia. Romantyczna randka. Okej. Idziemy w takim razie z Debbie koniecznie i będziemy na pewno chcieli troszkę może sobie, wiecie, pogadać w sposób romantyczny, zaliczyć intymność. Myślę, że Barabara też będzie całkiem spoko. Patrzenie w chmury i w gwiazdy to już jest po prostu coś, co będziemy robić zawsze i wszędzie. I teraz w sumie chciałabym wybrać się do Tartosy, bo kto wie, bo może nawet w tym całym po prostu szale jeszcze się zaraz tam pobierzemy. Nie, no nie wiem, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia. Elegancki klub. Dobra, wybierzmy się tam, bo tam faktycznie nas jeszcze nie było. Jak tu ładnie. Chodźcie, moi drodzy, tutaj sobie usiąść razem. A co to za przystojny facet? Może później. <laughs> Zamów sobie od razu też drinka. Ja myślę, że w ogóle ty to, mój drogi, zrobisz. No bo tak, zamów drinka. Dla siebie i dla Debbie. Od razu. Niech to będzie coś dobrego. No, jakie mieszadełko, nie? Debbie, przestań na chwilę być sobą. Przeproś go naprawdę w tej chwili. Więcej opcji. No dobra, no widać, że owija go wokół swojego palca, no. On myśli o prezentach, ale żeby jej dać. <laughs> Okej, dobra, mamy ten. Odczuwają swoją satysfakcję, stał się automatycznie coraz silniejszy. Ja pierdzielę, po prostu Debbie, nie rób mi takich jazd, nie rób mi takich rzeczy, no. O, delikatna intymność fizyczna, dobra, Debbie tak potrafi. Pocałunek z pasją. O, wow. I teraz tak, barabara pod prysznicem. Ulala, barabara pod prysznicem? Debbie świetnie się bawi na randce i chciałaby spędzić więcej czasu. Może zechcesz... Co? Tak, zgadzam się. O wow, ej, słuchajcie, przedłużyło mi się automatycznie ten, randkowanie. Normalnie wskoczyło mi tutaj więcej czasu. Kocham takie coś. Uwielbiam bardzo mocno. Wow, w tej kabinie możemy też ten. Okej, ja słuchajcie, myślałam, że nie zwróciłam uwagi na kabiny. Ja się skupiłam tam, wiecie, na jacuzzi i tak dalej. Ale słuchajcie, dobra, mamy swoje baraszkowanie. Więcej czasu na randkowanie. No kto by pomyślał? Dobra, od razu Debbie sobie skorzystaj z toalety. Umyj od razu ręce, moja droga, i wracaj tam do niego, bo on chce ci naprawdę coś fajnego powiedzieć. Ja już wiem co, ty się zaraz przekonasz. <gasps> Piękne miejsce. Słuchajcie, to jest to. To jest właśnie to. Ignacio ma nawet drineczka. Boże, jaki on jest cudowny. <laughs> Podejdź tutaj razem, mój drogi. Podejdź tutaj razem. O tak, słuchajcie. Jego klimaty, jakby nie patrzeć, Ignacio myślę, że jest Włochem, nie? Więc to jest właśnie to, słuchajcie, to jest właśnie to. Rozmawia o gwiazdach, o niebie i tak dalej. O, no tak, jest romantycznie. Rozmawia o intymności. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że to jest po prostu naprawdę dobry moment, żeby Ignacio się po prostu oświadczył. <gasps> O.
Oh.
Zgodziła się! Słuchajcie, zgodziła się.
So.
O wow! Nice! Mamy to. Zaręczają się. Uhu. Myślę, że ślub też się może odbyć w Tartosie, bo czemu by nie? Mamy lato, jest gorąco, także idealnie. No dobra, no to teraz dokończymy sobie w sumie te zadania, które tutaj mamy. I to jest pogadanka, przyjazne. No dobra, nie ma problemu.
Later.
Już kilka zadań zrobiłam, ale tych zadań jest jeszcze naprawdę całe mnóstwo. <laughs> Dyskutuj na temat Barabara w książkach. Niesamowite, naprawdę fajne te wszystkie są nowe interakcje. O, kochani, kolejne Barabara nam skoczyło. No to nic, no to trzeba. To aż po prostu się samo prosi. Lecimy w takim razie, zrobimy sobie Barabara tym razem w wannie z hydromasażem. Będzie coś nowego w tym odcinku. <laughs> Już zaliczyliśmy schowek, prysznic, łóżko, wannę teraz. Wow. Mam nadzieję, że się koleś tylko mi tutaj do ślubu nie przekręci. <laughs> Nie chciałabym naprawdę, żeby go Debbie w taki sposób wykończyła, nie? Dobra, idzie nasza piękna Debbie. <gasps> Jakie piękne zdjęcie! No może nie jakieś piękne, ale dobry kadr. Robię zdjęcie. <laughs> O wow, Debbie! A jakoś tak chyba bez fajerwerków, co? Albo coś przeoczyłam. Chodź, Ignacio, zatańczysz ze mną dziki taniec, a właściwie to romantyczny. To się aż miło patrzy. <laughs> Zaproponuj uwodzicielski taniec. O kurka wodna. Jakie ty masz kocie ruchy, Ignacio. O wow. O nie! Niebezpieczne zmęczenie. O nie! Słuchajcie, Ignacio może mi zaraz się ten... Ignacio, żyj! Chodź na kanapę, usiądź ze mną. Odpoczniesz. Nie może być, że tak wiesz. Zmartwiłam się bardzo mocno o stan zdrowia Ignacio, więc postanowiłam, że zostaniemy dłużej w Tartosie i specjalnie z tej okazji wynajęłam im całą willę. Do tylko ich dyspozycji. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, czy będziemy chcieli oszczędzić Ignacio, czy niestety, ale będzie musiał podzielić los mężów Czarnej Wdowy. Możecie też zagłosować w ankiecie na mojej karcie społeczności. Także to od was zależy, czy uratujecie Ignacio, czy nie. I pamiętajcie jeszcze o tym, aby wrzucać mi swoich simów do galerii z odpowiednimi hashtagami i może z jakimś krótkim opisem, w jakich okolicznościach mam się z tym singlem poznać. A teraz dzięki wam za uwagę, na razie, cześć, pa!